A w dzisiejszym odcinku Auto Challenge mamy Fest Challenge, a mianowicie ja już Wam pokazuję, o co chodzi. Mamy tu Mercedesa W212 i ten Mercedesik ma tyle nalotu 72 387 km. I w tym Mercedesie zaraz Wam pokażę, co się wydarzyło. Oczywiście on nie pali, rozgrzebany jest, przyjechał z Mercedesa, z serwisu, no bo właściciel jakby pojazdu go zabrał stamtąd, żeby cena nie była straszna naprawy, ale co się stało, to Wam zaraz pokażę. A tu się wydarzyło coś takiego. Kręcimy wałem. Wał idzie, wałki stoją, a problemem jest dół. Problemem jest dół, przeskoczył łańcuch i pewnie narobiło. Ściągamy nadstawkę z wałkami i zobaczymy, co słychać z zaworami, co się wydarzyło. A więc już się wszystko wyjaśniło. Łudziłem się jeszcze, że niby nie, ale jednak tak. <laughs> Ściągamy kolektor ssący, wydechowy i lecimy z głowicą w górę. Bo oczywiście zaworki od dźwigienki pozrzucało. Tylko dwie, ale to nic czy trzy. Ale dmuchając do cylindra zawory są otwarte, więc musiało je pouginać. No, zrobimy takie retrospekcję, zrobimy tutaj, o co chodzi z tymi wtyczkami i gdzie one są i będziemy później składać kiedyś tam. Także ściągamy głowicę. Robimy kolejną aktualizację Mercedesa 1.8 CGI. I co? No i się narobiło. I się narobiło. Pogięło zawory i to tak nawet dosyć pokaźnie, bo na tym cylindrze ssące wydechy, na tej stronie oczywiście wydechy, na tej ssące i na tej ssące. Także trzy zestawy ssących i dwa wydechy pogięło. Może nawet trzy zestawy. Także w sumie 3 do 3 można byłoby powiedzieć. Tutaj wydechy, tam ssące i tak wjeżdża cały zestaw wszystkich. Pokażę Wam, jak wygląda ten silniczek, jak wyglądają tłoczki. Bardzo ładnie, to widocznie to jest tak chyba policzone, że się wygina delikatnie, nie niszczy tłoków. Oczywiście tłoki mam teraz zwilżone, bo tu podlałem troszkę zmywaczem do hamulców, niech te nagary same puszczą, niech się trochę porozpuszczają. Ale bardzo ładna, bardzo ładna konstrukcja, bardzo fajna powierzchnia. Także zaraz będziemy czyścić, czyścić, myśleć, składać, kombinować. Zaraz pokażę Wam resztę. Bardzo fajna robota. Także Pardi, naprawdę fajnie, że robisz Mercedesy. Mi się też podoba akurat ta robota. Bardzo fajnie ta głowica stąd wychodzi. Oczywiście fajnie, bo w moim przypadku szpilki się wykręciły razem z nakrętkami. Jeżeli dalej szpilki sterczą z głowicy, no to jest troszkę gorzej tą głowicę pewnie wyciągnąć. Ale wszystko jest do zrobienia. Także biorę się za wymianę zaworów. Powyciągam te zaworki. Powyciągam te zaworki pokrzywione, zaraz Wam pokażę, jak mocno je pokrzywiło. I zrobimy sobie płaszczyznę, wyczyszczę całą płaszczyznę, pomierzę, zobaczę, czy to równe i będziemy myśleć, co dalej.
A takie to właśnie powstały tutaj zawieje i zamiecie, że tylko 4 są w miarę proste, a cała reszta z tej strony jest 6 i z tej strony jest 6. Pokrzywiły się biedactwa, ale fez im zawiało. Także zaworki z Mercedesa wyciągnięte. Już oczywiście światło zgasiłem. A tu są uszczelniacze i naprawdę są jak kamienie. To auto ma 10 lat i tylko jakieś 74 tysiące, ale strasznie twarde uszczelniacze. No po prostu wszystko jest jakby mocno wygrzane, także temperatura panuje w tym silniku dosyć dobra. No i co? No i jutro reszta. Dzisiaj już wygaszone światełko. Mercedesik musi odpoczywać. Poodpoczywa se troszkę. Oczywiście, żeby zaraz nie było żadnych tu chromów, niczego jeszcze nie porysowałem. Wszystko bardzo ładne. I co? Jutro resztę. Jutro resztę. Na dzisiaj to jest tyle. Jutro będę dalej walczył. Bardzo fajna konstrukcja, jeżeli chodzi o naprawy. Fajnie, jeszcze nie rwałem nigdy głowicy z takiego silnika. Pierwsza moja taka głowica i naprawdę bardzo fajnie. Bardzo fajnie to się demontuje. Fajna robótka. Oczywiście są dobre i złe rozwiązania w tym aucie, ale to akurat jest na razie fajne. Ściągnę grzechotkę, żeby nie leżała. Także to na tyle i zobaczymy, co jutrzejszy dzień przyniesie. A więc jest nowy dzionek i jestem pełen energii do pracy. Mamy tutaj takie tematy uszczelkowe, jak uszczelniacze zaworowe, komplet uszczelek, kolektor ssący, jakieś tam wakupompy, inne dziwne cuda. I tym całym zestawem zaraz, zaraz wjedziemy. A w tym barłogu tu leżą rzeczy do rozrządu. Tu leżą oczywiście te nadstawki, te płyty pod wałki rozrządu. Tu zaraz się przygotuje reszta. Tutaj oczywiście jest głowica. Umyłem na tyle, na ile potrafię, na tyle, na ile mi chemia pozwala. Także umyta, wyczyszczona, przygotowana do montażu. 16 zaworków czeka. Zaraz będziemy wrzucać, docierać, kombinować. Pokażę Wam resztę. Kanały oczywiście wyczyszczone, umyte wszystko. Powierzchnia ładna, czyściutka. Jeszcze ślady po obróbce. Nie będziemy tu zmierzone, równiuteńkie, żadnych cudów nie ma. Przebarwienia są tylko. Tak to pojedzie bez żadnych problemów, nic się z tym nie będzie działo. Teraz wrzucamy zaworki. Oczywiście przy przebiegu 70 paru tysiącach nie powinno być żadnych problemów z prowadnicami, ale lepiej sobie zobaczyć, jak to wszystko chodzi, jakie są luzy, bo czasami się rzeczy dzieją takie, które się nie powinny dziać, a jednak się dzieją. Także teraz wrzucamy zaworki, docieramy zaworki, wrzucamy uszczelniacze, sprężyny, składamy wszystko do kupy.
I oczywiście wszystko jeszcze raz po obróbce gniazd. Po prostu trzeba będzie umyć, wyczyścić. Także ten montaż zostawię sobie. Nie będę tego ogrywał, bo to jest żmudna praca i oczywiście długotrwała. Także teraz kompletuję głowicę. Jak będę miał skompletowaną głowicę i wszystko poskładane tak jak ma być, wtedy wrzucę aktualizację i zobaczymy, co z tego będzie. Ale zaworki piękne. Te stoją pięknie, równiuteńko, wszystkie. Nie takie jakieś powywijane jak tamte. Także teraz kompletuję głowicę i zaraz pokażę Wam całą resztę. A więc tylko celem porównania. Zobaczcie, jaka jest różnica między uszczelniaczami. Tu spokojnie, tu jest kosmiczna różnica. Te uszczelniacze praktycznie już nie trzymały i te zawory spadały po wyciągnięciu ze sprężyny i zabezpieczenia. Więc mimo, że jest mało przebiegu, bo niektórzy mówią, a mało przebiegu. Tak, ale te produkty to już nie jest guma, tylko to jest plastik. One są normalnie jak z plastiku. Wysoka temperatura, która panuje w tym silniku, uszkadza te wszystkie elementy gumowo-plastikowe, gumowo-metalowe, gumowo-plastikowe, więc takie rzeczy trzeba robić na bieżąco. A więc ostatnia rewizja tłoczków. Tłoczki są na miejscu. Zobaczcie, jakie ładne tłoczki. Wszystkie tłoczki zadowolone. I co więcej, tutaj też są zaworki zadowolone. Całe 16 zaworków zadowolonych. Po 4 na cylinder. Wszystko pięknie, ładnie. Głowiczka umyta, wyczyszczona, zaworki, wszystko powkładane. Także teraz zakładamy uszczeleczkę założymy i kładziemy głowicę. Oczywiście na nowych śrubach. Tak jak ma być. A więc robimy kolejną aktualizację tematu Mercedes W212 1.8 CGI. Łańcuszek mamy ogarnięty, siedzi już na miejscu. Głowica dokręcona, nadstawka z wałkami skręcona, wszystko jest na tip-top. Koła jeszcze stare, po to, żebym sobie mógł nimi pokręcić. I teraz oczywiście wszystko fajnie luźno idzie. Wykręcam te dwa koła. Jeżeli chodzi o momenty dokręceń głowicy, to mamy tutaj wszystko podane, po co, na co, jak, jakie silniki, typy i tym podobne rzeczy. No i co? Zaraz sobie ogarnę ten rozrząd, a teraz trzeba odkręcić turbo, uwolnić, wsunąć uszczelkę. Tam powierzchnie były wyczyszczone i powkręcać szpilki. Także biorę się za stronę turbo i za stronę kolektora ssącego. A więc aktualizujemy temat Mercedes-Stressa. Mercedes-Stress już jest poskładany, nawet fajnie.
Nawet fajnie jest poskładany. Kółeczka się przyzwyczajają do wałków. Łańcuch się przyzwyczaja do kółeczek. Strona wydechu złożona na gotowo. Strona ssąca na gotowo. Także teraz jeszcze oczywiście trzeba będzie poskładać pokrywę klawiatury, wrzucić cewki. Tu na łączeniach ten silikon wyciąć, nałożyć delikatnie nowego. Taki ćwierćwałek zrobić z nowego silikonku, ale tylko w tym miejscu. Tam wszystkie łączenia są półokrągłe z tyłu, bardzo ładne. Nowa uszczeleczka, składamy do kupy, zalewamy olej. No i zobaczymy, czy to ruszy. Zobaczymy, czy to ruszy. Powiem wam, że jestem pełen obaw tak naprawdę, czy to ruszy i czy coś jeszcze nie będzie uszkodzone w tym silniku, ale myślę, że raczej nie. Raczej nie. Powinno być już teraz dobrze tylko. Także zaraz poskładam sobie resztę. Sterownika nie odpinałem, ciągle ma kontakt z samochodem. Ciągle, ciągle. Także oczywiście taka anegdota. No i co? Zaraz będziemy dalej składać, zobaczymy, co z tego będzie. A więc wszystkie gadżety poskładane na sito. Tak jak co niektórzy nie lubią, jak tak mówię. Na gotowo. Olej zalany, płyn zalany, jesteście świadkami pierwszego startu albo pierwszej porażki w życiu. Próbujemy?
Nie mamy prądu.
A, prądu nie ma, ale lipa, dobra, idę po boostera. A więc z tej strony robimy aktualizację tematu. Wszystko wygląda szczelnie, żadnych wycieków tu nie ma. Nic nie kapie na głowę, wszystko jest w porządku. Micha czysta. Jest, kapie coś. O, stąd kapie, patrzcie. Stąd kapie coś. No ładnie. Także wszystko jest ok, wszystko się trzyma. Teraz zakładam osłony, no bo to już nie ma co więcej szukać. Zakładam osłony i jedziemy, zabieramy to na drogę, na jazdę próbną. Jak się uda, to wam nagram, jak nie, no to zobaczymy. Ale działa poprawnie i myślę, że już będzie działać poprawnie. Także na pewno zdałoby się wziąć to na drogę po takiej robocie. Nie wiadomo jak tam wszystkie elementy jeszcze. Teraz opuszczę go na dół, skasuję błędy i po jeździe próbnej znowu zczytam. Ale bardzo ładnie idzie, równiutko. Zobaczymy, co dalej. Akurat mamy Mercedesa w połowie jazdy próbnej, w połowie drogi jakby. Idzie perfekcyjnie, idzie tak ładnie, równiutko, nic się nie dzieje. Bardzo ładnie oddaje moc. Wszystko jest w porządku, także siadam teraz do auta i pokażę wam, że on naprawdę jeździ, jeszcze tło przesuwa i wszystko jest w porządku.
Więc siadamy do autka. Siadamy do autka. Oczywiście zapinamy pasy, bo niezapięte pasy to pieniądze wyrzucone w błoto. Aha, co do przebiegu. 72 392. Także to się tyle kilometrów najeździło, że w końcu przeskoczył łańcuch. Wycofamy się stąd. Bardzo ładnie. CGI bardzo ładnie z dołu oddaje moc. No nie będziemy tu deptać, nie ma takiej potrzeby. A może troszkę. A to depniemy. Musimy sprawdzić w pełnym zakresie obrotów, czy moc jest. Czy oczywiście turbo dobrze pompuje. Czy żadnych nieszczelności nie ma. Bardzo fajny pojazd. Naprawdę, taka 212. Naprawdę fajny, fajny pojazd. Świeżuteńki, no bo rocznikowo stary może, jak dla kogo, 2010 rok, ale kilometrów brak, więc układ kierowniczy, całe zawieszenie, wszystko takie bardzo ładne, sztywne. W środku bardzo cicho. Także bawimy się gazem, oczywiście zmuszając go z niskich obrotów, żeby się wygrzebał, żeby ciśnienie doładowania rosło stopniowo do góry. Liniowo można powiedzieć. I bawimy się pedałem gazu po to, żeby wygenerować błędy, które mogą wystąpić, jeżeli by miały wystąpić. Kurczę, czerwone światło, ale tło się przesuwa i nie jadę na lawecie. Także musimy porobić takich parę testów. Zawsze po takich robotach warto wziąć auto na taki krótki spacerek. Niech się troszkę przejedzie, wszystko się rozgrzeje. Od razu zobaczymy, jak pracuje skrzynia biegu i reszta elementów. Dlatego, że czasami jest praca zlecona, jeżeli chodzi o naprawę silnika, a później są problemy, że auto się źle prowadzi albo coś. Teraz zrobimy całą sekwencję biegów, albo tyle, ile możemy, przy stosunkowo niskich obrotach, bo czasami tak też się potrafią wygenerować błędy. Bardzo ładnie, mięciutko zmienia. Płynnie, miękko, nic się nie dzieje. Jest, zapiął. Następny bieg, no jedziemy spokojnie, nic się nie dzieje. Tak jak mówiłem, tło się przesuwa. Nie jedziemy na lawecie, nie jedziemy na lawecie, wszystko jest w porządku. Więc to chyba na tyle. To chyba na tyle, jeżeli chodzi o aktualizację tematu Mercedes 212 z małym przebiegiem, ale Ale z usterką. To na tyle. I tak jak zawsze subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie, udostępniajcie, wbijajcie na Instagrama, tam też wjeżdżają relacje różnego rodzaju. No i co? I czekamy na jakiś kolejny challenge. Bardzo fajnie, z czystym sumieniem będzie można oddać to auto do klienta. Klient już czeka na parkingu, także zaraz się przesiadamy i zabiera. Więc czekamy na kolejny challenge. Do usłyszenia.